Cześć, tu Paweł. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam coś trochę innego niż zazwyczaj, bo zrobimy sobie dzisiaj białoruskie bliny. To są składniki, które będą nam dzisiaj potrzebne. Zapraszam do oglądania. A więc do miski wlewamy dwie szklanki mleka. Ja już jedną przedtem wlałem. Może już mleko zamknąć. Teraz musimy nasypać około dwie szklanki mąki. I teraz czeka nas ważna decyzja, ponieważ bliny można zrobić jakby na dwa sposoby. Na słodko i na wytrawnie. Jeżeli chcemy zrobić na słodko, czyli to, co ja dzisiaj zrobię, będziemy potrzebować cukru lub miodu, albo po prostu jednego słodzika. A jeżeli na wytrawnie, to albo nic, albo dodajemy przyprawy. Z przypraw polecam tą przyprawę do ziemniaków albo curry. A jeśli robicie na wytrawnie, to możecie jeszcze dodać na przykład pieprz, sól, Maggi, czego tam w sumie chcecie. Ja dzisiaj zrobię, jak już mówiłem wcześniej, na słodko. Dodajemy 1/8 szklanki cukru. Sorry, że nie widać, ale cukru jest mniej więcej dotąd. No i teraz wszystko mieszamy. Jeżeli chcecie, żeby ta masa była taka bardziej gęsta, a nie była taka mętna, to jeszcze polecam dodać trochę mąki. Niewiele, ale po prostu im więcej dodacie mąki, tym bardziej będzie gęsta, tylko nie przesadzajcie. I jeszcze jeden tip. Możecie oryginalnie, bo w oryginalnym przepisie, to jest taki tutaj uproszczony przeze mnie, powinno się dodać, na przykład można dodać zamiast mleka trochę skyru, albo ten, jak on był. A, już wiem. Można dodać na przykład zamiast mleka kefir, albo po prostu maślankę. Nasza masa powinna mieć mniej więcej taką konsystencję. Może nie wygląda zachęcająco, a jeżeli to was trochę przeraża, to zobaczcie sobie na YouTube, jak wygląda produkcja parówek. Wtedy wróćcie i powiedzcie, że to wygląda znakomicie. Dobra, przejdźmy do smażenia naszych blin. Bierzemy oliwę. Ja mam taką fajną oliwę w sprayu. Może być oczywiście masło, ale ja zalecam jednak oliwę, bo jest zdrowszym wyborem. Pryskamy tyle, ile chcemy, żeby jakby było. Im więcej blin, tym więcej oliwy. Widzieliście, ile ja daję na tyle blin, ile robię. Zobaczycie na końcu, ile z tego blin wyjdzie, to możecie sobie później obliczyć, ile dać tej oliwy.
Kiedy mamy już oliwę na patelni, trzeba ją trochę rozprowadzić. Oczywiście nie róbcie tego metalowymi rzeczami. To był mój kiedyś błąd, ale jak się skapnąłem, że tak nie wolno, to już tak nie robię. No i pora, aby zawitały u nas nasze bliny. A bardziej to, co jeszcze za chwilę nie będzie. Więc teraz już chyba nie muszę nic tłumaczyć. Włączamy okap, jeśli macie oczywiście gaz. I dajemy bliny na patelnię. Po około 20 sekundach, 30 trzeba bliny obrócić. Ciężko się to robi, kiedy trzymam w jednej ręce telefon. No, po prostu wiecie, trzeba obrócić tego placka, ale ja tego nie zrobię, jak nagrywam telefonem, bo to jest serio niemożliwe. Dobra, placek obrócony. No i tak wiadomo, robimy z każdym plackiem. Dobra, minęło tyle czasu, bliny zostały zrobione. Tyle mniej więcej blin wychodzi. Życzę wam smacznego, oby się udało. Jeżeli chcecie więcej odcinków kulinarnych, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, co następne. Dzięki.